To była wtedy prawdziwa bomba, jest nadal. Szok. Jakby tego było mało, w tym samym roku w wywiadzie radiowym arcybiskup McKinley określa zmarłego kardynała George'a Pella, prawego i dobrego kapłana, pomówionego przez mafię tak zwaną kardynalską, jako skomplikowanego i dzielącego. O niesprawiedliwie skazanym, a następnie uniewinnionym kardynale Pellu, który zadarł z mafią watykańską, możecie usłyszeć więcej w odcinku, do którego link pojawia się teraz na ekranie, a temat jest naprawdę niesamowicie ciekawy, szczególnie jak go pochowali, w jaki sposób. Obejrzyjcie. Australijscy katolicy ruszają z petycją online przeciwko biskupowi. Dlaczego? Za zgodę na instalację jawnie pogańskiej rzeźby Transcendence w katedrze Najświętszego Serca w Bendigo. Czy to jeszcze jest kościół, czy już galeria sztuki alternatywnej lub po prostu właśnie pogańska świątynia? A to jeszcze nie koniec. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku McKinley z entuzjazmem pochwala deklarację papieża Franciszka Fiducia Supplicans, która pozwala na błogosławieństwa par jednopłciowych.